Jezus udał się ze swoimi uczniami do wiosek pod Cezareą Filipową. W drodze pytał uczniów: za kogo uważają mnie ludzie? Oni mu odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za jednego z proroków. On ich zapytał: a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział mu Piotr: ty jesteś Mesjaszem. Wtedy surowo im przykazał, żeby nikomu o nim nie mówili. I zaczął ich pouczać, że Syn Człowieczy musi wiele cierpieć, że będzie odrzucony przez starszych arcykapłanów i uczonych w Piśmie, że będzie zabity, ale po trzech dniach zmartwychwstanie. A mówił zupełnie otwarcie te słowa. Wtedy Piotr wziął go na bok i zaczął go upominać, lecz on obrócił się i patrząc na swych uczniów, zgromił Piotra słowami: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz o tym, co Boże, ale o tym, co ludzkie. Potem przywołał do siebie tłum razem ze swoimi uczniami i rzekł im: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, ten je zachowa. Zawsze, kiedy czytamy ten fragment Ewangelii, powinniśmy usłyszeć to pytanie bardzo osobiście: za kogo wy mnie uważacie? Za kogo uważasz Jezusa? Za kogo uważam Jezusa? Kim On dla mnie jest? I odpowiedź, która powinna tutaj być, ona powinna być nie tylko teoretyczna, nie tylko w słowach, ale też w dziełach, w naszym zachowaniu, w naszych wyborach, naszych decyzjach. Na przykład dzisiaj niedziela, czy pójdę na mszę świętą, czy przyjmę komunię świętą, czy będę uważnie słuchał Ewangelii, czy będę się starał żyć według tego słowa, żyć tak, jak chce Jezus. Bo przecież jeśli kogoś kocham, jeśli ktoś dla mnie jest ważny i bliski, to ja wszystko robię, żeby było tak, jak On chce, żeby On był zadowolony, żeby mu było przyjemnie, żeby Go posłuchać. Jeśli ja kocham Jezusa, to wszystko robię, żeby żyć tak, jak On chce, żeby się z Nim spotkać, żeby z Nim być. Kim jest dla mnie Jezus Chrystus? Jak Mu dzisiaj odpowiem? I teoretycznie, i praktycznie. Widzimy, że Jego uczniowie, apostołowie, Piotr przede wszystkim, odpowiadają Mu pięknie: Ty jesteś Mesjaszem, Ty Chryst- jesteś Chrystusem, Mesjaszem. Ale za chwilę Piotr pokazuje, że nie bardzo rozumie, co to znaczy. Już wie, kim On jest, ale nie bardzo rozumie, kim On jest. Nie bardzo rozumie, co to znaczy, że On jest Mesjaszem. Bo było takie myślenie wśród Żydów, że Mesjasz to taki władca, taki imperator, taki król wielki, który będzie królował nad całym Izraelem, który będzie zdobywał inne mocarstwa, który będzie wielkim mocarzem i wielkim władcą na całym świecie. Takie było pojmowanie bardzo ludzkie, bardzo ludzkie pojmowanie Mesjasza. I gdzieś jeszcze to siedzi w tych uczniach, że nie dopuszczają tego, że może być jakieś cierpienie, że może być jakaś śmierć, o czym on mówi w ogóle. Nie, nie mogą dopuścić do siebie tej myśli. Jezus, kiedy oni tak pięknie odpowiedzieli, że jesteś Mesjaszem, chce im otworzyć serce, chce im pokazać coś, co jest wa- ważne i najważniejsze w Jego misji. Chce im powiedzieć o krzyżu, o śmierci, zmartwychwstaniu, którego czeka. I chce pokazać, że właśnie to jest ważne i to jest najważniejsze. Oni tego nie przyjmują, oni nie, nie są gotowi tego przyjąć. Dlatego Piotr bierze go na bok i go upomina. I wtedy Jezus bardzo mocno mówi: zejdź mi z oczu, szatanie. Zejdź mi z oczu, szatanie. Czemu Jezus tak mówi? Bo Jezus jako człowiek też boi się tego cierpienia i słyszy w tych słowach Piotra pokusę szatana. On nie do Piotra mówi: zejdź mi z oczu, szatanie, tylko mówi do szatana, który gdzieś przez Piotra mówi, kusi go, żeby zostawił krzyż. Bo takie ludzkie myślenie to uciekaj od cierpienia, żebyś tylko nie cierpiał, żeby ci było dobrze, żeby ci było przyjemnie, żeby ci było miło. A to, że trzeba zbawić świat, nieważne, myśl o sobie, nie o innych. To jest pokusa, pokusa, którą słyszy Jezus. I jako człowiek boi się cierpienia i też by chciał gdzieś odejść od tego cierpienia, ale jest w nim bardziej myślenie: Boże, muszę zbawić świat, muszę zbawić człowieka. Dlatego nie jest ważne to, co ja myślę i czuję, ważne jest szczęście ludzi, zbawienie człowieka, zbawienie ludzkości, zbawienie świata. Dlatego jak słyszy taką pokusę, nie będziesz cierpiał. Odrzuca to, zejdź mi z oczu, szatanie, bardzo radykalnie, bardzo konkretnie, bo jest w nim to Boże myśl, myślenie. I słyszymy, zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz o tym, co Boże, ale o tym, co ludzkie. Czyli jest myślenie o tym, co Boże, jest o tym, co ludzkie. Jest Boży sposób myślenia, jest ludzki sposób myślenia. I później słyszymy, potem przywołał do siebie tłum razem ze swoimi uczniami i rzekł im, jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Niech się zaprze samego siebie i niech weźmie swój krzyż. Jezus to pokazuje, On się zaparł samego siebie i wziął krzyż i umarł na nim. I teraz nas zaprasza, jeśli chcesz iść za mną, zaprzyj samego siebie, weź krzyż i idź za mną. To jest Boży sposób myślenia. Ludzki sposób myślenia jest odrzuć krzyż, zaprzyj się krzyża, nie przyjmuj krzyża, a patrz, żeby tobie było przyjemnie i miło. Czyli odwrotnie. Myślenie ludzkie to jest takie myślenie, żeby mi było dobrze, żeby mi było wygodnie, żebym ja lepiej zarabiał, żeby wszystko było tak, żebym ja miał dobrze, żebym ja nie musiał cierpieć, żeby mi było przyjemnie, żeby mnie chwalili, żeby mnie słuchali. Ja, ja w centrum. To jest ludzki sposób myślenia. Odrzucić krzyż, patrzeć tylko, żeby mi było dobrze.
Boży sposób myślenia jest odrzucić siebie, a wziąć krzyż. Jak często ludziom mówimy, radzimy, odrzuć siebie, zaprzyj się siebie, zrezygnuj z siebie, ofiaruj siebie, poświęć się trochę ze względu na innych. Bardzo często mówimy nawet i słyszymy takie rady, myśl o sobie, troszcz się o siebie, patrz, żeby ci było dobrze, patrz, żebyś ty czegoś nie, nie stracił, patrz, żebyś ty nie cierpiał. Bardzo często są takie rady. Owszem, zatroskanych ludzi, zatroskanych może i rodziców, ale czy nie brzmią te rady czasem właśnie trochę w takim duchu, jak, jak to, co mówi Piotr? Nie przyjdzie to nigdy na ciebie, nie będziesz cierpiał. Nie, upominał go, nie, nie mów, nie myśl o cierpieniu. Zejdź mi z oczu, szatanie. Kiedy jest to myślenie czysto ludzkie, musi być też taka odpowiedź, zejdź mi z oczu, szatanie. Jeśli popatrzymy na siebie, nasze myśli, nasze słowa, nasze rozmowy, nasze wybory, nasze decyzje, nasz, nasze zachowanie, jak często jest ten ludzki sposób myślenia. Ja w centrum, żeby było tak, jak ja chcę, żeby mi było miło, żebym ja więcej zarobił, żebym ja więcej odpoczął, lepiej odpoczął, żeby mnie pochwalili, żeby mnie zauważyli. Pan Jezus nam proponuje dzisiaj inny sposób myślenia, Boży sposób myślenia. Zaprzyj się siebie, zrezygnuj z siebie, daj, oddaj siebie, poświęć się ze względu na innych, ze względu na drugiego człowieka, żeby jemu było lepiej, żeby jemu posłużyć, żeby innym posłużyć. Zupełnie inne myślenie. Czy w nas jest ten ludzki sposób myślenia? Czy w nas jest ten Boży sposób myślenia? Musimy coraz bardziej zmieniać to myślenie, myślenie świata, myślenie takie bardzo ludzkie, na myślenie takie Boże. Oddaję siebie, poświęcam się, przynoszę siebie w ofierze. Zaprzyj się siebie, weź krzyż i pójdź za mną. Wczoraj było święto Podwyższenia Krzyża Świętego i dziś też słyszymy o tym krzyżu i w Ewangelii. Pierwsze czytanie to jest fragment cierpiącego sługi Jahwe z Księgi Izajasza. Kojarzy się nam może z Wielkim Postem. Słyszymy słowa: Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem, ani się nie cofnąłem. Podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi. Dlaczego uczyniłem twarz moją jak głaz i wiem, że wstydu nie doznam. Blisko jest ten, który mnie uniewinni. Piękne słowa, słowa też takiego wytrwania w krzyżu, wytrwania w cierpieniu. Pan Bóg mnie uniewinni, Pan Bóg mnie wspomaga. Kiedy będzie nam trudno w jakimś krzyżu, to niekoniecznie trzeba krzyż odrzuc- odrzucać, z krzyża rezygnować, ale zauważyć, że Pan Bóg mnie wspomaga i Pan Bóg mnie uniewinni.
I drugie czytanie dzisiejsze z listu świętego Jakuba Apostoła. Nie możemy przejść obojętnie wobec tego czytania pięknego. Jaki z tego pożytek, bracia moi, skoro ktoś będzie utrzymywał, że wierzy, a nie będzie spełniał uczynków? Czy sama wiara zdoła go zbawić? Jeśli na przykład brat lub siostra nie mają odzienia lub brak im codziennego chleba, a ktoś z was powie im: idźcie w pokoju, ogrzejcie się i najedzcie dosyta, a nie dacie im tego, czego koniecznie potrzebują dla ciała, to na co się to przyda? Tak też i wiara, jeśli nie byłaby połączona z uczynkami, martwa jest sama w sobie. Ale może ktoś powiedział: ty masz wiarę, a ja spełniam uczynki. Pokaż mi wiarę swoją bez uczynków, to ja ci pokażę wiarę ze swoich uczynków. Wierzysz, że jest jeden Bóg? Słusznie czynisz, lecz także i złe duchy wierzą i drżą. Bardzo ciekawe czytanie. Wiara bez uczynków jest martwa. I znów ludzki sposób myślenia i Boży sposób myślenia. Ludzki sposób myślenia to może być: jestem wierzącym. Jak najbardziej wierzę, modlę się, ale uczynków nie ma. I na przykład spotykam człowieka biednego, mówię: idź w pokoju, ogrzej się, najedz się, idź, ogrzej się, najedz się, ale mu tego nie daję. Gdzieś go odpycham, żeby on gdzieś tam sobie znalazł, a ja uciekam od tego, żeby mu pomóc. Jaki pożytek z tego? Wiara bez uczynków jest martwa. Jaki pożytek, bracia moi, skoro ktoś będzie utrzymywał, że wierzy, a nie będzie spełniał uczynków? Bardzo ważne jest, byśmy spełniali uczynki chrześcijańskie, uczynki miłosierdzia, uczynki pomocy potrzebującemu człowiekowi. Nie uciekać od potrzebującego człowieka, ale mu pomóc. I znów ludzki sposób myślenia, owszem, jestem wierzący, ale tak, żeby mi było dobrze. Boży sposób myślenia, jestem wierzący, więc pomagam, więc służę, więc nie przechodzę obojętnie wobec potrzebującego człowieka. Spróbujmy dziś bardziej rozwijać w sobie ten Boży sposób myślenia, zaprzeć się siebie, wziąć krzyż i naśladować Jezusa i zauważać te pokusy złego ducha, który mówi: odrzuć krzyż, nie będziesz cierpiał. Myśl o sobie, żeby tylko tobie było dobrze, żeby tobie było wygodnie. Nie, Jezus mówi: zaprzyj się siebie, weź krzyż, naśladuj mnie. Nie myśl o tym, co ludzkie, ale o tym, co Boże. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.